cztery, trzy, dwa, jeden, start. siedemdziesiąt sześć prawy minus, pięćdziesiąt trzy lewy minus i sześćdziesiąt pięć prawy krótki wcześnie i sto osiemdziesiąt, sześć lewy przyciąć, osiemdziesiąt cztery prawy, cztery prawy, dziewięćdziesiąt pięć lewy, do siedem prawy przyciąć, dwieście osiemdziesiąt, siedem lewy minus, osiemdziesiąt sześć prawy ciasny, siedemdziesiąt sześć lewy przyciąć, sto dziesięć, cztery prawy szczytem ciąć śliski, do trzy lewy ciasny przez mostek. Ciąć, trzy lewy ciasny przez mostek, pięć prawy, spoko, już spokój. Co tak nerwowo? Spokojnie tylko. Pięć prawy, spokojnie, trzydzieści, sto trzydzieści.